Siemanko, siemanko, z strony Mandzio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj y, Rewardy za FUT Champions, y, lecimy z trzema pikami, paczka z informami, e, bilansik dwanaście, chyba sześć. E, Zobaczymy, co poleci, oczywiście resztę paczek zostawiamy na przyszły piątek. Dobra, pierwszy pik, także zobaczmy, co możemy e, polecieć. Jakiś Marquinhos, coś takiego oczywiście polujemy. E, Oyarzabal, kurczę, już mam jednego. A, wezmę tego Capriariego. Dobra, drugi piczek, lecimy. Bastoni osiem siedem, ok, może być. I ostatni pik. Andre Silva osiem sześć, no dobra, no. Mogło być gorzej, ale też nie, nie jest jakoś super fenomenalnie. Dobra, tak jak wspominałem, paczka z ifami, także lecimy. Kurczę, jakby tutaj może oddało Marquinhos albo Teo, fajnie by było. E, Andre Silva. No osiem sześć. No w sumie jest git. Wartość większa niż Quixel, także spoko. Oprócz niego Aitor, Lincoln. Ale no, jest spoko. Dobra, przechodzimy do dzisiejszego kontentu. Jest godzina dziewiętnasta. Słuchajcie, mamy Marco Icardiego. Yy, miał wyjść, wyszedł cztery na cztery. Statystyki prezentują się następująco. To wykończenie i to ustawienie w ataku. Ależ ta karta wygląda. Zwinność, równowaga, może niekoniecznie na jakimś super wysoko poziomie. Aczkolwiek nie wygląda najgorzej. I też te wymagania nie są takie złe. osiem sześć, osiem trzy, osiem cztery. No, powiem wam tak, no nie jest to najgorsza karta, na pewno jest... nie jest przepłacony, tak mi się wydaje, bo bywało ostatnio tak, że jej przesadzało troszeczkę z tymi cenami. Ale to myślę, że jest dobrze pod względem ceny. Mamy oczywiście grupę wyzwań. Mamy rozgrzewkę, za którą dostaniemy oczywiście kolejną paczkę. Wróciły znowu te paczki trzech napastników osiem trzy plus, pomocników osiem trzy, obrońców osiem trzy i słuchajcie, dostaliśmy w końcu player picka jeden z trzech, ikona podstawowa lub pośrednia. E, Jeżeli chodzi o wymagania osiem sześć, osiem siedem, osiem siedem, osiem osiem, powiem wam tak. Szkoda, że jest Team of the Week, a że nie ma na przykład y, możliwości wymieniania tych kart z FUT Champions, bo powiem wam tak, w tym momencie Team of the Weeki osiem osiem i osiem siedem to będzie tak cholernie drogie, że no <laughs> może być ciężko. Aczkolwiek, no, no zobaczymy. Może się uda to zrobić. Yy, trzynaście dni do końca. Wydaje mi się, że zrobię to szybciej. Na pewno wleci odcinek z tego na tym kanale. Także yy, zapraszam do subskrypcji i oczekujcie tego odcinka, bo zawsze jakaś fajna forma rozrywki. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć!
I'm not able to slow down now.